Czy biznes online to rzeczywiście biznes pasywny? Bardzo często widuję reklamę w internecie, napisz e-booka, sprzedawaj tysiące sztuk i zarabiaj milion rocznie. Oczywiście fakty są nieco inne. Życzę każdemu, żeby był w stanie sprzedać miliony swoich e-booków. Natomiast faktem jest, że wszystkie badania wskazują, że około 97% prób sprzedaży w internecie kończy się porażką, czyli 97 osób na 100 po jakimś czasie, zwykle nie takim długim, rezygnuje. Mówi, że to nie jest dla mnie, nie daje rady. Oczywiście nadal są osoby, które zarabiają po kilka, kilkanaście, nawet kilkaset tysięcy miesięcznie. Natomiast to jest jakiś mikroprocent, nie? To są pojedyncze osoby, które odniosły sukces w internecie. Często słyszę, że to są osoby, które zaczynały wtedy, jak dopiero biznes online się zaczynał. Oczywiście rzeczywiście miały więcej czasu, szansy na wytworzenie swojej marki, ale dzisiaj z uwagi na algorytmy, na dotarcie, każdy z nas dzisiaj ma równe szanse na ten biznes internetowy i może w nim uczciwie zarabiać, natomiast musi potraktować to jako normalny biznes, a nie zysk pasywny. Również bardzo często widzę chwalenie się, że moja kampania zarobiła 100 tysięcy. No super, nie? Super, tylko prawda jest taka, że bardzo wiele tych osób mówi o przychodach, a nie o dochodach, czy też o zyskach właściwie. Trzeba zastanowić się, ile w tych 100 tysiącach jest realnego zysku. Z mojego doświadczenia wynika, że bardzo często kampania kosztuje około 40%. Czyli jeżeli masz 100 tysięcy przychodu, to około 40 tysięcy z tego to są koszty, koszty reklam, koszty postawienia landingów i wszystkiego innego, co się zwiąże z technologią. Bardzo często na spotkaniach mentoringowych słyszę, wiesz Justyna, zrobiłam produkt, wydaje mi się, że jest fajny, wydam kupę kasy na reklamę i nikt nic nie kupił. I teraz pytanie, czy to jest o źle ustawionych reklamach, czy to jest o źle zbudowanej ofercie, czy to jest w ogóle o produkcie, który wydawało mi się, że jest potrzebny, a wcale nie jest. Powodów może być bardzo, bardzo wiele. Taka tendencja, która funkcjonuje w internecie, to albo sprzedawaj tanio i dużo, czyli sprzedawaj bardzo wiele na przykład e-booków, nie wiem, po 100 zł i zarabiaj miliony. Drugi trend, który jest ostatnio bardzo, bardzo popularny, to są jakieś grupy mentoringowe, mastermind, jakieś grupy coachingowe, czy takie programy grupowe, w których masz się rozwijać w jakimś zakresie. Często te programy kosztują od 5 tysięcy wzwyż.
Ile?
Zwykle 8, 10, 12, 15 tysięcy, taka piątka to jest raczej ta niższa kwota, jeżeli mówimy o tych grupach mentoringowych. I znowu pojawia się pytanie, czy to jest na pewno opłacalne, nie? Bo bardzo często jesteśmy zachęcani do tego, żeby sprzedawać produkty premium, czyli takie właśnie za kilka, kilkanaście tysięcy złotych. I to się wydaje ogromną pokusą, no wiecie, sprzedam 10 za 10 koła, mam 100 tysięcy, super, nie? Natomiast prawda jest taka, że jeżeli, okej, powiedzmy, że twój program kosztuje 5 tysięcy złotych, znasz się na czymś, jesteś ekspertem, jesteś w stanie go sprzedać, to teraz pytanie, żeby zarobić 100 tysięcy, czyli mieć przychodu 100 tysięcy, to musisz sprzedać 20 takich programów. Żeby sprzedać 20 takich programów, to jak masz genialnie obcykaną ofertę, reklamę i tak dalej, to wydasz około 30 tysięcy. To jest bardzo optymistyczny wynik. No i zostaje nam ze 100 już 70. Natomiast faktem jest, że żeby te 20 osób obsłużyć, a często tam są spotkania indywidualne, grupowe, często mamy jakieś dostępy do grup, często musimy być obecni na jakichś sesjach Q&A, Okazuje się, że to jest 100 godzin, które ja muszę poświęcić na obsługę tych osób, którym sprzedałam programy. Nadal, wiecie, 100 godzin, dobra, stawka 700 zł za godzinę, nie ma co narzekać. Oczywiście zakładając, że całą tą kwotę chcę przeznaczyć na swoje wynagrodzenia. Natomiast okazuje się, że potrzebuję jeszcze wsparcia kogoś z zespołu, wirtualnej asystentki, kogoś z IT. No i robią się kolejne koszty 20, 30, 50 godzin i pewnie jeszcze wielu rzeczy po drodze nie wymieniłam, które się pojawią. Trzeba zapłacić, wiecie, za programy, za dostępy, za licencje, za jakieś Canvy, GetResponse czy inne MailerLite. Trzeba zapłacić za jakieś dostępy do webinarów automatycznych, za jakieś AI, o których dzisiaj korzystamy i się robi kilka tysięcy za jakieś wtyczki miesięczne bądź kwartalne i okazuje się, że te 100 tysięcy, które wyglądało genialnie na samym początku, już nie jest takie różowe, już nie jest takie fajne. Natomiast znowu pytanie, gdzie tu jest zysk pasywny? Nie? No bo ja sprzedaję programy mentoringowe i potem tych klientów obsługuję, więc nie ma tam mowy o zysku pasywnym, to jest po prostu moja aktywna robota. Faktem jest, że osoby, które twierdzą, że biznes online to jest biznes pasywny, najnormalniej w świecie kłamią.
Nie!
Rzeczywiście biznes online daje bardzo dużo wolności, to znaczy mogę pracować skąd chcę, mogę pracować w jakich godzinach mi się podoba, natomiast nadal są to pewne struktury, procedury, lejki sprzedażowe, systemy reklam. To jest też bardzo duża odwaga do testowania, do ryzyka, jeżeli chodzi o strategie internetowe i faktem jest, że można na tym zarabiać, nawet całkiem dobrze. Trzeba to traktować jako normalną firmę, normalny biznes. To jest normalna praca, którą trzeba wykonać. Raz postawiony lejek nie działa zawsze, raz wydany produkt nie będzie się sprzedawał do końca życia, raz zrobiony landing nie będzie sprzedawał przez 30 lat. System się zmienia, zmieniają się technologie, zmieniają się oczekiwania klienta, zmienia się konkurencja, zmieniają się tematy, które są dla nas modne czy ważne, więc my też tą ofertą cały czas musimy żonglować. Więc chcę Ci powiedzieć, że biznes online to nie jest biznes pasywny, to jest po prostu normalna firma, która ma swoje wymagania i jeżeli chcesz nauczyć się prowadzić biznes, który jest skalowalny, możliwy do skalowania również w tej warstwie internetowej, to ja serdecznie polecam Ci poradnik, jak skalować małą firmę. Dzięki niemu dowiesz się, w jaki sposób budować firmę, która za 5 lat nie będzie potrzebowała Ciebie codziennie na pokładzie, a będziesz mógł zarabiać pieniądze. Jeżeli mówimy o pasywnej firmie, to to jest właśnie firma wyskalowana, taka, która Cię nie potrzebuje, nie ma to żadnego związku z branżą, w której pracujesz. Link do poradnika znajdziesz w komentarzu pod tym filmem, a ja bardzo dziękuję Ci za Twoją obecność. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i do usłyszenia kolejnym razem.